Czy potrzebujesz firmę do tego, aby wdrożyć BaseLinkera, czy powinieneś zrobić to samemu lub na przykład zlecić freelancerowi? Ile kosztuje taka usługa? A co jeśli po wdrożeniu coś się zepsuje lub będziesz chciał dokonać jakichś zmian? O tym będzie w dzisiejszym odcinku, więc zapraszam. No i stare dobre przysłowie e-commerce'owe mówi, że sprzedawców dzieli się na tych sprzed wdrożenia BaseLinkera i tych po. No i co takiego jest w systemie, że ponad 20 tysięcy sprzedawców, jak podaje BaseLinker, zdecydowało się właśnie na korzystanie z ich systemu. No i tak pomijając aspekty cenowe i otoczenie konkurencyjne, bo programów do obsługi zamówień jest wiele na polskim rynku, to BaseLinkera na pewno wyróżnia jedna rzecz. Możliwość konfiguracji praktycznie wszystkich modułów samemu i to bez jakiejś ogromnej wiedzy programistycznej, czy na przykład pomocy programisty, który stworzył dane narzędzie lub dany moduł. No i przekonało się o tym niedawno sporo klientów BaseLinkera, a mianowicie po tym jak BaseLinker zmienił swój cennik na bardziej elastyczny, dopasowany do ilości zamówień, część osób szybko zaczęła szukać alternatywy dla BaseLinkera, jednak przekonali się, że ta alternatywa dla BaseLinkera to nie alternatywa, ale zupełnie inny system do obsługi zamówień. I sama konfiguracja odbywa się w zupełnie inny sposób, no bo z reguły wychodzi na to, że są to zupełnie inne narzędzia, a nie tylko alternatywne. Bo z pewnych przyzwyczajeń ciężko się odzwyczaić, przynajmniej jeśli coś działa płynnie i sprawnie, a przyspiesza nam realizację zamówień. No i tu dochodzimy do sedna sprawy, no bo skoro w BaseLinkerze można samemu wykonać wszystko, to czy w ogóle nam potrzebna jest firma wdrożeniowa? I tutaj po części się zgodzę, bo jeśli na przykład masz tylko Allegro, masz kilka, kilkanaście paczek dziennie do spakowania, no i chcesz pobierać sobie po prostu te zamówienia, żeby generować etykiety, czy podłączyć sobie drukarkę do wydruku tych etykiet, ewentualnie generować jakieś dokumenty sprzedaży, no to tak naprawdę możesz to wszystko zrobić sam. A dodam nawet, że przy tej ilości zamówień czasami nawet nie jest potrzebny Ci BaseLinker, bo wszystko możesz zrobić jakby z poziomu Allegro. I to bez ponoszenia dodatkowych kosztów, których na przykład jest abonament w BaseLinkerze. Jednak jeśli ktoś ma rozwinięty biznes i obsługuje kilkaset zamówień dziennie, te zamówienia spływają z różnych marketplace'ów, są wymagane różne integracje, jest mnóstwo automatycznych akcji, które bez problemu można w BaseLinkerze dodać. Dodatkowo jeszcze wystawiane dokumenty różnią się na przykład stawką VAT w zależności od kraju. To raczej w takim wypadku mało kto zdecyduje się na wdrożenie BaseLinkera samemu i takie testowanie, nie mając pewności, czy dokonane zmiany na żywym organizmie zadziałają, tak, już od teraz. Bo jeśli realizujemy dużo zamówień dziennie i te zamówienia cały czas napływają, do tego dochodzi bieżąca obsługa klientów, no to raczej na jakieś testowanie czy przerwy w realizacji zamówień, no nie możemy sobie pozwolić. No i takie przedsiębiorstwa z reguły korzystają właśnie z firm wdrożeniowych, ponieważ każda firma wdrożeniowa ma swój własny workflow i realizuje etapy wdrożenia krok po kroku, u każdego sprzedawcy tak samo. No i tutaj odbywa się to wszystko bez konieczności wyłączania sprzedaży, no bo po przygotowaniu całego systemu następuje przepięcie i firma po przeszkoleniu załogi działa już na nowym systemie. No i rodzi się też pytanie, okej, no ale skoro są też na rynku freelancerzy, którzy mogą wdrożyć mi tego baselinkera, to po co mam przepłacać firmie wdrożeniowej? No i z jednej strony jest to oszczędność, tylko z reguły jest to oszczędność do pierwszej awarii. Bo co w przypadku właśnie, jeśli będziesz chciał dołożyć jeszcze jedno stanowisko, albo na przykład wydarzy się jakaś awaria lub wejdą jakieś aktualizacje i trzeba będzie tą samą rzecz zrobić u wszystkich, to czy na przykład taki freelancer, który wcześniej kilkunastu firmom wykonał takie wdrożenie, będzie w jednym czasie mógł zrobić szybko aktualizację u wszystkich. No i tutaj jest kluczowe pytanie, czy w tym przypadku możesz sobie pozwolić na to, aby na przykład ustawić się w tej kolejce i poczekać na przykład na zlikwidowanie awarii, czy no musisz ją zrobić natychmiast. No i to jest troszkę pierwszy przykład z brzegu między właśnie freelancerem a firmą wdrożeniową, ponieważ firmy wdrożeniowe różnią się tym, że z reguły mają zaplecze programistów, wdrożeniowców, a także osoby na supporcie, które na przykład i w weekendy starają się pomagać w razie awarii. No i tutaj wybór zależy od Ciebie. Jeśli jednak zdecydujesz się na skorzystanie z firmy wdrożeniowej, to pokażę Ci, w jaki sposób wyglądają kolejne etapy wdrożenia na przykładzie firmy implemo oraz ile taka usługa kosztuje mniej więcej i jaki jest czas wdrożenia. No i pierwszym krokiem tak naprawdę jest audyt, który pozwoli przeanalizować aktualne procesy. Zostanie zweryfikowany sprzęt, oprogramowanie i baza towarów. No i w ciągu jednego dnia po audycie otrzymujesz wytyczne i listę koniecznych do wykonania działań przed kolejnym etapem. Jeżeli przygotujesz niezbędne środowisko pracy, to następuje projektowanie procesów. I na tym etapie wdrożeniowiec implemo prezentuje schemat nowego systemu i szczegółowo omówi z Tobą wszystkie jego elementy, które uwzględniają właśnie potrzeby Twojego sklepu i pojawiające się na etapie projektowania uwagi. Czyli jeśli na tym etapie magazynierzy zwracają uwagę, że coś jest głupie w Twojej firmie albo nie działa tak jak powinno, to również te uwagi warto uwzględnić we wdrożeniu, bo może jest jakiś proces, który można jeszcze lepiej zoptymalizować. No i po takiej akceptacji projektu przechodzimy do kolejnego kroku. A trzeci krok to oczywiście wdrożenie. I w trzecim kroku rozpoczyna się wdrożenie właśnie tych planowanych wcześniej procesów z wykorzystaniem już BaseLinkera i innych towarzyszących mu programów, na przykład Make.com. Na tym etapie również przeprowadzane wnikliwe testy poprawności, czyli tak, aby wykluczyć możliwość występowania jakichkolwiek problemów czy błędów w działaniu systemu. No ale jeśli to wszystko przejdzie pomyślnie, wszystkie testy będą zatwierdzone, no to takie środowisko pracy jest przekazywane i jest gotowe do użytku. No i następuje czwarty krok, tak zwany onboarding. I jeśli już takie środowisko pracy jest gotowe, testy są zrobione, to następuje przeszkolenie załogi z nowego systemu. No i to szkolenie z reguły jest nagrywane tak, aby można było je odtworzyć później, ponieważ czasem jest tak, że ktoś czegoś zapomni, więc w razie właśnie przypomnienia sposobu działania panelu albo w razie konieczności już po swojej stronie przeszkolenia nowej osoby, takie wideo właśnie jest do dyspozycji firmy. No i krok piąty, ostatni, to jest właśnie wsparcie po wdrożeniu. Pamiętaj, że na przykład decydując się na wdrożenie w implemo, masz zapewniony 14-dniowy support mailowy i telefoniczny. No i w tym okresie właśnie firma służy pomocą w sprawach dotyczących panelu, obsługi systemu lub ewentualnych trudności związanych właśnie z działaniem BaseLinkera. No i jak długo trwa takie wdrożenie i co najważniejsze, ile kosztuje? Całe wdrożenie od kroku pierwszego do kroku piątego można powiedzieć, że trwa około miesiąca. Wszystko zależy od tego, w jakim czasie firma, u której realizujemy wdrożenie, wykonuje poszczególne etapy. To jest jedyna jakby taka niewiadoma, która decyduje o długości wdrożenia. Natomiast to samo mięso, czyli te etapy, gdzie system jest zaprojektowany i przeszkolona jest załoga, to z reguły od 1 do 5 dni roboczych. No i cena, jaką należy przyjąć na dzień dzisiejszy, w którym nagrywany jest odcinek, waha się w granicach od 7 do 15 tysięcy złotych netto. Ponieważ wszystko zależy od złożoności wdrożenia, ilości stanowisk do wdrożenia, ilości integracji, konieczności wykonania automatycznych akcji, czy podpięcia jakichś dodatkowych zewnętrznych integracji, na przykład z narzędziem Make czy Zapier, to ma znaczący wpływ właśnie na cenę końcową. No i jeśli chciałbyś poznać cenę takiego wdrożenia u siebie w firmie lub nie wiesz, czy BaseLinker to jest narzędzie, które usprawni Twoje procesy, to pod filmem umieszczony jest link do bezpłatnej i niezobowiązującej konsultacji, na której dowiesz się właśnie, czy BaseLinker pomoże przyspieszyć Twój biznes, ile to będzie kosztowało, a nawet jeśli nie skorzystasz z wdrożenia, to będziesz miał informację zwrotną na temat, czy Twój biznes można w jakichś obszarach przyspieszyć jeszcze bardziej lub zautomatyzować. Dzięki, że byliście ze mną i jak zwykle do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!